Jesteśmy. Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzimy do Was bardzo króciutkim w sumie, długo czasu Wam nie zajmiemy, ale warto nas posłuchać. Ja nazywam się Katarzyna Jankowska, znacie mnie i z mojego profilu, i o tym, i z tego, że od wielu lat pomagam Wam dostać się na studia w Wielkiej Brytanii. Jest ze mną dzisiaj Michał. Witam Ciebie, Michał, bardzo serdecznie. Przedstaw się może parę słów o sobie powiedz dla tych właśnie osób, które jeszcze może Ciebie nie znają, które wkrótce albo Ciebie poznają wkrótce, albo chcą Ciebie poznać i czekają na to.
Tak. Jeśli są tu, jeśli są tu osoby, które jeszcze mnie nie znają, to tak, mam na imię Michał, pracuję dla Oxford International Education Group w Wielkiej Brytanii. Zajmuję się rekrutacją studentów z Polski, ale nie tylko, na studia właśnie na naszych colleges w Leicester, Londynie i Bradford. Dzisiaj skupiamy się na Leicester i na intake'u kwietniowym, czyli dla tych osób, które nie zdążyły zacząć we wrześniu albo w styczniu, jest jeszcze czas, żeby zacząć teraz wiosną w kwietniu. Więc o tym dzisiaj będziemy mówić.
Właśnie. E, właśnie, ja przygotuję jakiś baner, że przyjmujemy aplikację na kwiecień. Zaraz Wam wrzucimy, żebyście widzieli, o co chodzi dokładnie. Dobra, Michał, co jest z tym intake'iem kwietniowym? Bo to jest bardzo fajny intake, ja go w sumie zaczęłam i on ma taki duży plus, że się zaczyna go w kwietniu, a kończy się tak jakby po trzech latach i chyba, nie wiem, trzy lata i dwa miesiące, nawet chyba, chyba miesiąc nawet, bo skończyłam w maju, cztery lata studiów, więc zobacz, jaka to jest oszczędność czasu tak naprawdę, a Student Finance się dostaje za cztery lata.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, to jest super opcja, bo właśnie tak jak Kasia powiedziała i Kasia była tym, tą, tą studentką wiosenną, kwietniową. Zajęcia zaczynają się w zasadzie na początku kwietnia, koniec marca, początek kwietnia.
Mhm.
W grudniu tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kończycie już rok zerowy i w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego zaczynacie rok pierwszy. I ten rok pierwszy kończycie oczywiście jakoś tam w okolicach jesieni dwa tysiące dwudziestego szóstego i jesienią, czyli wrzesień, październik dwudziesty szósty zaczynacie już od razu drugi rok. No i potem zostaje wam tak naprawdę jeszcze jeden i kończycie studia.
<laughs> I koniec.
Więc tak jak Kasia powiedziała, to jest około trzy lata, trzech lat, może dwa, trzy miesiące maksymalnie i macie dyplom licencjata zrobiony czteroletni oczywiście razem z tym Foundation Year.
<laughs> Mhm.
Otrzymujecie pełne dofinansowanie od Student Finance na koszty czesnego i oczywiście wasze utrzymanie, jeżeli na to też aplikujecie, więc myślę, że fajna opcja.
No.
Fajna opcja jest to też dlatego, że teraz jak zaczynacie w kwietniu i kończycie w grudniu, to macie około dwudziestu godzin zajęć w tygodniu i to już jest też taki, macie moduły językowe, czyli jeżeli ktoś z Was tutaj może nie do końca czuje się pewnie ze swoim angielskim, albo nigdy się angielskiego aż tak dobrze nie uczył, albo po prostu nie miał na to czasu, przyjechał do U K, tu zaczął pracę, to w tych około dwudziestu godzinach tygodniowo macie około ośmiu godzin zajęć z języka angielskiego w tygodniu.
Mhm.
Super sprawa.
Mhm.
Natomiast od stycznia tego angielskiego już mieć nie będziecie, co sprawia, że macie tak naprawdę dosłownie kilkanaście godzin zajęć w tygodniu, więc jesteście na uczelni dosłownie chwilę i tak naprawdę po kilku miesiącach kończycie rok pierwszy, idziecie już na rok drugi i na rok trzeci.
Wow.
Więc fajna opcja dla takich osób, które chciałyby trochę intensywniej, trochę szybciej skończyć te studia na fajnej, prestiżowej uczelni i mieć też fajny, dobry dyplom, który będzie rozpoznawany w całym U K i gdziekolwiek pojedziecie.
Wow. Okej, super. Michał, to gdzie możemy aplikować od tego kwietnia? Jakie miasta tutaj w U K?
I tak, to jest ważne. Już zaczęliśmy od tego, że my mamy college w kilku miastach, natomiast ten April Intake, czyli ten intake kwietniowy, jest dostępny na De Montfort University College w Leicester. I uwaga, to jest oczywiście De Montfort University, więc tak jak powiedziałem, po tych trzech latach, czy w zasadzie czterech latach, kończycie studia z dyplomem De Montfort University. To jest znana uczelnia, więc nawet jeżeli zdecydujecie się, nie wiem, wrócić do Polski, wyjechać gdziekolwiek, to macie ten fajny dyplom brytyjskiej uczelni, który otwiera wam drogę tak naprawdę do pracy gdziekolwiek byście chcieli.
Mhm.
To jest, myślę, że bardzo ważne dla wszystkich was, którzy też serio traktujecie swoją przyszłość i swoją edukację i to, co chcielibyście po tej zakończonej edukacji robić. Więc De Montfort University w Leicester, w samym centrum Leicester tak naprawdę to jest maksymalnie dziesięć minut na pieszo od um, stacji kolejowej, więc dla tych osób, które mieszkają trochę dalej, chciałyby dojeżdżać, też jest to jak najbardziej fajna opcja.
Super. E, Leicester i jeszcze Londyn? Czy tutaj może coś powiemy?
Tak, w Londynie, tak, w Londynie mamy kilka kierunków biznesowych dla studentów licencjatu i studentów magisterek, głównie takich, jak chyba powiedziałem, biznesowych, natomiast tutaj nie ma roków zerowych, tu są po prostu roki pierwsze, więc jeżeli macie maturę albo macie licencjat z Polski, mieszkacie w Londynie w okolicach Roehampton, to jak najbardziej możecie też zacząć studia w kwietniu, natomiast dzisiaj głównie skupiamy się na Leicester.
Mhm.
Jeżeli jest ktoś z Londynu, chciałby zacząć w kwietniu, to po prostu odezwijcie się do Kasi po live'ie, to Wam powiemy co i jak.
Mhm.
Ale wracając do tego kwietnia, w, tego kwietniowego intake'u w Leicester, to myślę, że jedną z takich ciekawszych i fajniejszych opcji jest to, że macie zajęcia trzy dni w tygodniu.
Okay.
I dla studentów kierunków biznesowych, pewnie za chwilę jeszcze do tego wrócimy, to te zajęcia będą się odbywały w poniedziałki, wtorki i środy, czyli będziecie na kampusie około sześciu do siedmiu godzin dziennie.
W tym język angielski, to jest ważne.
Dla studentów, tak, w tym już wszystko, co musicie studiować, będziecie oczywiście robić w te trzy dni.
No.
Natomiast dla studentów kierunków inżynieryjnych i komputerowych, bo te też są dostępne w kwietniu, to będzie środa, czwartek i piątek.
Mhm.
Super. Środa, czwartek i piątek, okej.
Tak.
Ym.
Biznesowe poniedziałek, wtorek, środa, pozostałe, czyli Science, Engineering, Computing będą od środy, czwartków, środy, czwartki, piątki, więc fajnie, bo też jeżeli zaczynacie, w zasadzie zaczynacie powiedzmy za trochę mniej niż dwa miesiące, to już teraz wiecie, jaki będziecie mieli plan zajęć, w które dni będziecie na kampusie i możecie sobie spokojnie zaplanować wasze życie rodzinne i zawodowe.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Patrząc tak z perspektywy czasu, właśnie tutaj wcześniej wspomniałeś o tym dojeździe też, że, mm, że bardzo blisko też jest dworzec, prawda? No bo to jest chyba dziesięć minut piechotą od naszego biura Motivation Academy, to było też, nie wiem, siedem minut szłam na kampus, więc to nie jest jakiś wyczyn, wiecie, że trzeba gdzieś tam długo iść i, i, i nie wiadomo jaki dystans. Em, tak patrząc z perspektywy czasu, też mieliśmy sporo osób, które na przykład dojeżdżały z Coventry, z Birmingham, em, nie wiem, tych wszystkich okolicznych, e, tutaj Hinckley, prawda?
Tak, tak, bardzo dużo takich studentów mieliśmy.
Włączył. Mhm.
Faktycznie oczywiście możecie dojeżdżać samochodem, jeżeli uda Wam się znaleźć miejsce parkingowe na uczelni, co na dość dużej uczelni, jaką jest Montfort, jest problematyczne.
<laughs> Ale, ale muszę powiedzieć, poczekaj, sorry Michał, bo ja wiem, że problem z parkingiem w Leicester zawsze jest problem, no ale gdzie tego problemu tak naprawdę nie ma? Wszędzie, bo tych samochodów, słuchajcie, no każdy teraz w tym świecie ma samochód. Ale tak naprawdę, jeżeli ktoś by chciał zaparkować, to słuchajcie, koło naszego biura, jak macie tą ulicę długą, y, New Walk i tylko z tyłu, za tym budynkiem, y, są naprawdę s-, y, sporo jest tych miejsc park-, parkingowych i nawet wzdłuż ulicy możecie zaparkować sobie tak naprawdę, nie wiem, za jeden, dwa, trzy funty, w zależności ile macie tych godzin, y, prawda, nie musicie wykupywać tego miesięcznego, chociaż macie też opcję w centrum, bo to jest w centrum, tak, to nie jest gdzieś poza, poza Leicester, tylko w centrum jest pełno tych parkingów, gdzie tak naprawdę albo możecie sobie wykupić ten miesięczny abonament, nie wiem ile on kosztuje, ale, ale przy zajęciach, e, trzy dni w tygodniu to nawet chyba bym nie polecała, prawda, bo też mamy też dużo przerw pomiędzy, bo są wolne przerwy świąteczne, są wolne przerwy, tutaj możemy powiedzieć też o tym, że są wolne przerwy pomiędzy, e, tym semestrem, tak? Jak semestr załóżmy on trwa osiem tygodni, jest przerwa też tygodniowa, e, gdzie nie musicie być na kampusie.
Tak. Ale dobra, nie skupiajmy się na tym, bo to nie jest najważniejsze. Tak jak powiedzieliśmy, kampus jest w samym centrum Leicester, więc to jest fajna opcja.
Mhm.
Możecie dojeżdżać samochodem, tak jak Kasia powiedziała, gdzieś tam miejsce parkingowe znajdziecie, może niekoniecznie na samej uczelni, ale znajdziecie.
Mhm.
Jeżeli nie, to dziesięć minut na pieszo od dworca kolejowego, fajna sprawa, więc bardzo polecamy. To, co możecie studiować w kwietniu, to są, tak jak powiedziałem, kierunki biznesowe, czyli wszystko związane z international business, business management, marketing, economics i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie kierunki związane, czy dużo kierunków związanych z inżynierią, chociażby mechanical engineering, electronic engineering, computer science, software engineering, czyli takie kierunki I T i typowo inżynieryjne też możecie studiować w kwietniu.
E, Krótko może o tym, co trzeba zrobić, żeby się dostać na Montfort.
Tak, jakie, jakie, znaczy wiesz co, możemy powiedzieć jeszcze właśnie o tym egzaminie, tak? Egzamin jest bardzo prosty dalej, na chwilę obecną.
Tak, to może przejdźmy, to przejdźmy, przejdźmy krótko przez to, co musicie zrobić.
Jeszcze, tak? <laughs> Mhm.
To oczywiście musicie mieć swój paszport i share code, domyślam się, że wszyscy to macie. Druga rzecz, czy kolejna rzecz, którą musicie mieć, to jest wasze świadectwo z Polski. No oczywiście ma, jeżeli macie brytyjskie G C S Es albo A-levels, albo cokolwiek, to też fajnie, też możecie to podesłać.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o świadectwach z Polski, to albo świadectwo maturalne, jeżeli macie, super, no, nowa, stara matura będzie ok. Jeżeli macie świadectwo ukończenia szkoły, czy to będzie liceum, czy technikum, czy szkoła zawodowa, to też jest ok. I ewentualnie, jeżeli macie świadectwo ukończenia jedenastu lat edukacji, czyli jeżeli ukończyliście co najmniej drugą klasę liceum, drugą klasę technikum, to też to świadectwo jak najbardziej będzie ok na rok zerowy na D M U I C. Więc nie tylko matura, nie tylko świadectwo ukończenia szkoły, ale też jedenaście lat edukacji z Polski, czyli świadectwo po drugiej klasie liceum, po drugiej klasie technikum już będą ok, żeby się dostać na zerówkę na D M U I C. I to oczywiście,
Albo po drugiej klasie zawodowej szkoły też, prawda? Y
nie pamiętam, ile lat miała zawodówka, ale tam chyba trzeba było...
Y, a nie, nie, bo zawodowa ma jed-, y, trzy lata. Dobra, dobra, czyli będzie po zawodowej.
Tak, więc w każdym razie jedenaście lat edukacji to oczywiście świadectwo w języku polskim i przetłumaczone na angielski, ale z tym Wam też Motivation Academy pomoże. Krótki list motywacyjny, czyli odpowiedź na kilka, czterech, cztery dosłownie krótkie pytania o to, dlaczego chcielibyście studiować na D M U, dlaczego ten kierunek i co planujecie w przyszłości. Dosłownie tyle, nic więcej.
Mhm.
No i ostatnia rzecz to jest to, co powiedziała Kasia, czyli krótki test językowy. Test piszecie na laptopie, czy robicie na laptopie w domu. Możecie go sobie robić w kapciach, piżamie, z kubkiem kawy, bo on jest naprawdę mega łatwy. Co prawda musicie mieć kamerę i musicie mieć mikrofon, ale z tych rzeczy nie będziecie korzystać w trakcie tekst, w trakcie testu, więc, więc fajnie. Więc nie musicie się martwić o to, czy będziecie zaspani, czy będziecie go robić w środku nocy, czy, czy super nad ranem. I on też nie każe wam niczego pisać. Nie ma tam żadnego eseju, nie ma tam żadnej też części mówionej, więc tak naprawdę tylko słuchacie, odpowiadacie na, na pytania ze słuchu, odpowiadacie na pytania z tekstu i odpowiadacie na kilka pytań takich gramatycznych, ale one są bardzo takie podstawowe, naprawdę bardzo podstawowe.
Mhm.
I jeżeli by wam się powinęła noga, bylibyście zestresowani, cokolwiek by się wydarzyło, czy mielibyście jakieś problemy techniczne, to ten test możecie pisać tak często i tak dużo razy, jak będziecie potrzebowali. Ale uwaga, wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent studentów zdaje ten test w pierwszym podejściu, ewentualnie w drugim podejściu. Więc on jest naprawdę dosyć łatwy.
Okej, no to słuchajcie, to przynajmniej um, warto podejść do takiego testu, żeby sprawdzić, bo dużo osób tutaj mówi, może studia nie są dla mnie, wahają się, może nie mam do, dostatecznie dobrego języka angielskiego. Ja spotykam na co dzień tak naprawdę wiele osób, którzy dobrze mówią po angielsku, ale dalej gdzieś tam mają jakąś blokadę, że się boją po prostu, bo nie mają takiego, wiesz, takiego doświadczenia, takiej praktyki, nie wiem, w zaliczaniu jakichś testów czy czegokolwiek, ale słuchajcie, tak jak Michał powiedział, nie jest to trudne, wystarczy do nas się zgłosić, tak naprawdę spróbować i podejść i spróbować swoich sił, prawda? No i to wszystko.
Tak, i myślę, że to też jest ważne, bo ja powiedziałem, że no większość studentów zdaje go za pierwszym, ewentualnie za drugim razem i to jest prawda, ale też nie nakładajcie na siebie takiej presji.
Mhm.
Jeżeli chcecie aplikować, czy chcecie w ogóle studiować w U K, to po prostu spróbujcie, tak jak Kasia powiedziała.
Mhm.
Wydaje mi się, że ten test nie jest trudny i on nie jest trudny, ale wiadomo, że są różne sytuacje, możecie się czuć zestresowani, pod presją, więc może być tak, że będziecie musieli do niego podejść więcej niż raz, ale to nie jest absolutnie żaden problem. I dla nikogo to nie jest dziwne, nikogo to nie zaskoczy, więc spokojnie, jeżeli się obawiacie, to nie róbcie tego, nie obawiajcie się, po prostu napiszcie do Kasi, złóżcie aplikację, podejdźcie do testu, jeżeli będzie trzeba, to podejdziecie do niego drugi i kolejny raz.
Mhm.
Nie mamy tu, nie ma tu żadnych przeszkód. I to też nie, nie chodzi o to, że, że my przyjmujemy wszystkich, nawet jeżeli bardzo słabo mówią po angielsku, nie, absolutnie nie. To jest fajna, dobra uczelnia z fajnym dyplomem, więc też chcemy, żebyście trochę tego wysiłku włożyli w te studia, ale ten test absolutnie nie jest aż taki trudny i tak jak wspominaliśmy na początku, macie sporo godzin języka angielskiego w trakcie zajęć, więc nawet jeżeli macie jakieś braki, niedociągnięcia, to spokojnie sobie to w ciągu tego roku nadrobicie.
Mhm. Super. E, Michał, masz jeszcze czas chwilę, żeby wspomnieć o Londynie? E, Co tam jeszcze się dzieje? Troszeczkę inaczej rekrutacja wygląda, ale może jeszcze mamy chwilę czasu, to jak, jeżeli masz czas, jeżeli nie masz, to oczywiście nie będziemy o tym mówić innym razem.
Tak. Tak. To jeżeli mówimy o, jeżeli, jeżeli mówimy o Londynie, to tak jak już wspomniałem, tam są głównie kierunki od roku pierwszego i to są głównie kierunki biznesowe, czyli jakiś marketing, international business, tego typu kierunki oczywiście są dostępne i one są też dostępne na poziomie magisterskim, czyli tam jest jakiś project management i tego typu kierunki są dostępne też właśnie na University of Roehampton w Londynie.
Mhm. Mhm.
Czy aplikacja wygląda trochę inaczej, dlatego że tu faktycznie musicie mieć już świadectwo maturalne. Jeżeli macie na przykład sześćdziesiąt procent na maturze z języka angielskiego, to nie musicie już podchodzić do żadnego testu językowego. Natomiast jeżeli nie macie lub aplikujecie na magisterkę i macie licencjat z Polski, to możecie podejść do innego testu, który się nazywa E L L T, jest trochę bardziej podobny do I E L T S-a, troszkę bardziej skomplikowany bym powiedział, może nie trudny, ale trochę bardziej skomplikowany. Też możecie do niego podejść za darmo, robicie go w swoim domu Więc też nie musicie się aż tak stresować, że musicie gdzieś pojechać, żeby na ten test się stawić. Dokumenty są dosyć podobne, czyli oczywiście paszport, share code, wasze świadectwa, wasze qualifications, krótki list motywacyjny, dlaczego studia w U K, dlaczego Roehampton i dlaczego, dlaczego ten kierunek i oczywiście ten test językowy. Tak naprawdę tyle, więc nie ma tutaj nic dużo bardziej skomplikowanego.
Mhm.
Natomiast tak jak powiedziałem, różnica jest taka, po pierwsze to jest Londyn, to jest Roehampton i to jest dzielnica, czyli to jest dosłownie pięć minut od parku Richmond, czyli nie powiedziałbym, że to jest super centrum, jest to około jakieś trzydzieści minut od samego ścisłego centrum Londynu, więc dla tych osób, które gdzieś tam mieszkają bliżej właśnie Roehampton czy Richmond, to może być fajne, fajne miejsce, żeby studiować. I tak jak powiedziałem, te kierunki bardziej od roku pierwszego i magisterki, jeżeli jest ktoś w Londynie, kto chciałby takie kierunki studiować, biznesowe, właśnie na licencjacie albo na magisterce, to jak najbardziej zapraszam.
Mhm. Słuchajcie, jeszcze tutaj muszę tylko wspomnieć o tym, że do tego egzaminu, bo tutaj Michał, wiesz, powiedziałeś o tym L, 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 L T, tak? Dobrze mówię?
I L L T. Mhm.
Tak. My też wysyłamy Wam materiały, jak się do tego testu przygotować. Mamy taki practice exam, więc <laughs> możemy Wam to udostępnić, tak żebyście sobie popraktykowali. Więc jeżeli macie ochotę złożyć aplikację i przygotować się do tego testu, bo teraz mamy intake kwietniowy, ale zaraz będziemy mieli też wrześniowy, gdzie będziemy mieli jeszcze większą, bogatszą listę kierunków, więc jeżeli chcielibyście zacząć, a wiem, że już sporo moich studentów praktykuje i przygotowuje się już na intake wrześniowy, to, to zapraszam Was serdecznie, składajcie, apliku-, aplikujcie, przygotowujcie się, no i próbujcie przede wszystkim, tak?
Tak, to a propos jeszcze jednego, jedno słowo a propos tego intake'u wrześniowego, to oprócz tego wspomnianego University of Roehampton i ich kilkuset dostępnych kierunków dla Was, bo to już nie tylko biznes, ale będzie też Biomedical Sciences, będzie też psychologia, będą kierunki związane z I T i tak dalej, i tak dalej.
Bo
Będzie też oczywiście pielęgniarstwo, bo ten kierunek jest dostępny na University of Roehampton i tutaj też możecie aplikować. Ale mamy też University of Greenwich College w Londynie, czy z drugiej strony, czyli Greenwich, piętnaście minut od, od ścisłego centrum. Tutaj też możecie aplikować, tych kierunków też jest kilkadziesiąt dostępnych dla Was, też biznesowe, też I T, inżynieryjne, science i tak dalej, i tak dalej, więc we wrześniu oczywiście tych kierunków jest bardzo dużo, natomiast tak jak powiedzieliśmy, fajne w tym intake'u kwietniowym jest to, że po pierwsze zaczynacie wiosną, po drugie to, że te cztery lata studiów tak, na, tak naprawdę robicie w trzy lata i tam dwa, trzy miesiące i macie swój dyplom i możecie e, robić dalej cokolwiek wam się zamarzy.
Podoba.
Tak.
Okej.
E, może dla Was to zabrzmiało też dziwnie, że wspominaliśmy już o wrześniowym, ale z praktyki wiem, e, że, bo tutaj może się wydawać ten okres, że to tak czas szybko leci, że później zawsze, Boże, chciałam aplikować na wrzesień, a już jest za późno, nie ma miejsc.
Czas szybko mija.
To nie jest tak, że Was straszymy, ale my czasami naprawdę mamy studentów, którzy też aplikują na rok do przodu, bo chcą się dostać gdzieś do jakiejś dobrej uczelni, więc wiadomo, że im szybciej, tym lepiej, po prostu im, im szybciej, tym lepiej, jak złożycie aplikację, dlatego że no nie, macie też ten czas na to, żeby złożyć tą aplikację Student Finance, żeby się do tego przygotować, prawda, na spokojnie, a nie później last minute po prostu na wariata składać dokumenty, papiery, szukać świadectwa i tak dalej i tak dalej. Okej. Michał, czy coś jeszcze chcemy dodać? Ja Tobie bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Nie, krótko podsumowując, może tak, może dwoma, dwoma zdaniami dosłownie.
Mówiłam, że będzie krótko, <laughs> krótko i na temat.
Pamiętajcie, jeżeli chcecie zacząć w kwietniu, to ten intake zaczyna się dosłownie na koniec marca, chyba trzydziestego pierwszego marca dokładnie. E, te kierunki dostępne w Leicester to głównie biznes, inżynieria i I T. E, I zależnie od kierunku będziecie studiować poniedziałek, wtorek, środa lub środa, czwartek, piątek. Em, w zasadzie tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytanie, jeżeli chcielibyście zaaplikować, to dzwońcie do Kasi. Kasia na pewno Wam chętnie pomoże. Sama jest absolwentką The Montfort University, więc wie wszystko o uczelni.
<laughs> Jestem i idę na graduation w czwartek naszych studentów, Michał, mogę Ci powiedzieć, nasi studenci, sporo naszych studentów z roku dwa tysiące, poczekaj, oni teraz mają graduation, ale z roku dwa tysiące, też z, z intake'u chyba październikowego albo, albo styczniowego też. Oni się wszyscy spotykają teraz na graduation, właśnie mamy trzynastego lutego, one już się rozpoczęły, ale ja idę, akurat jestem gościem tego trzynastego lutego, więc się nie mogę doczekać, więc tutaj też jest apel do naszych studentów, w sumie moich i twoich i, i wszystkich z Motivation Academy, że jak tam będziecie, to dajcie znać, ja też będę chętnie, <laughs> chętnie się z wami spotkam, po prostu idę do tych osób, do tej osoby, która mnie zaprosiła, ale wiem, że tam jest mnóstwo tych studentów, bo to był tak, no mega, mega, każdy rok jest zresztą mega, ale tamten rok był taki wybitny, że po prostu jest mega dużo studentów, którzy...
I zróbcie wspólne zdjęcie. W tym roku, e, takie to jedno, jedno pytanie podsumowujące.
<laughs>
Sylwia, e, Sylwia, z którą robiliśmy webinar, też już kończy studia.
Tak, do Sylwii, idę do Sylwii.
Sylwia, bardzo Cię pozdrawiamy, e, trzymamy kciuki za Twoją przyszłość, bo to był chyba jeden z naszych fajniejszych, ciekawszych webinarów i bardzo się cieszymy, że kończysz te studia i na pewno będziesz, e, miała świetlaną i wspaniałą przyszłość przed sobą.
<laughs> Mi się łezka w okach, w oczu, w oku, w oku zakręciła po prostu, bo mówię wam, że to jest, no jest najpiękniejsza rzecz właśnie, graduation, tak? Po to tam idziesz, żeby zacząć, zacząć i skończyć, dojść do swojego celu. Tym bardziej, że ludzie też znajdują fajne prace po studiach, no wiadomo, że to jest coś, jeżeli, nie wiem, cokolwiek myślicie, że nie wiem, chcecie skończyć te studia, albo macie jakąś taką myśl, albo się nawet boicie, no to się nie bójcie, bo to naprawdę to, czego się boimy, to jest nasz największy potencjał tak naprawdę, więc no trzymam za was kciuki.
A jeśli chcecie, jeśli, jeśli potrzebujecie większej dawki motywacji, to nie wiem, czy Kasia gdzieś tam ma, e, ten webinar, który robiliśmy we trójkę właśnie z Sylwią.
<laughs>
która studiuje, czy studiowała, w zasadzie kończy już psychologię na De Montfort University, zaczęła od De Montfort University College, to koniecznie sobie tego, tego webinaru posłuchajcie, bo to jest naprawdę takie life-changing, fajne, fajne, fajne doświadczenie i mega fajna rzecz, więc jeżeli potrzebujecie takiej dodatkowej motywacji i się zastanawiacie, czy na pewno te studia są tego warte, to przejrzyjcie sobie ten webinar, żeby zobaczyć, jak naprawdę życie może się zmienić i jak można ciekawie też opowiadać o tym, co się robi na studiach i o tym, co się planuje na przyszłość.
Znajdę, znajdę. <laughs>
Tyle ode mnie, bardzo Wam dziękuję.
Ja również. Pozdrawiam. Dzięki, Michał. Do usłyszenia. Czekamy na Wasze zgłoszenia. No i trzymajcie się cieplutko i, i co? I trzymamy za Was kciuki.
Dziękujemy.
<laughs> Do zobaczenia.